Szanowni Państwo, nie da się ukryć, że otoczenie rynkowe, w jakim w ostatnim czasie funkcjonują przedsiębiorcy, to nie jest najłatwiejsze otoczenie rynkowe. Czy do Państwa kancelarii zgłaszają się już, czy to przedsiębiorcy indywidualni, czy firmy, które albo myślą o restrukturyzacji, albo po prostu proszą o doradztwo, czy wstrzymywać się z pewnymi zmianami, czy może przedsiębiorcy już teraz, widząc co się dzieje na rynku, powinni jakoś w swoich branżach reagować?
Tak, mamy bardzo wiele pytań wśród naszych klientów, przedsiębiorców, też klientów indywidualnych, w jaki sposób mogą zabezpieczyć siebie, w jaki sposób mogą zabezpieczyć swoje pieniądze, które mają odłożone, w jaki sposób mogą też swoje ewentualne kredyty, które mają, odroczyć, żeby po prostu móc jakby te swoje rodziny, też swoich pracowników zabezpieczyć w tym, w tym krótkim okresie, na początku oczywiście.
Nie jest to prosta sprawa i nie ma w tej sytuacji jednoznacznej odpowiedzi. Na pewno trzeba być bardzo ostrożnym, nie działać pochopnie, ale jakby też podejmować pewne działania. Zawsze zachęcamy do tego, żeby analizować tą bieżącą sytuację, tak? Czyli każdy przedsiębiorca czy też konsument wie, w jakiej jest sytuacji, wie, jakie ma możliwości, jakie zagrożenia za chwilę mogą się pojawić, jak się, nie wiem, nie, nie wpłyną jakieś wynagrodzenia, nie wpłyną pieniądze z kontraktu i trzeba to y, szybko zanalizować i z tym oni do nas przychodzą. No, trzeba po prostu wyciągnąć wszystkie dokumenty na stół, tak? Zobaczyć, jakie wpływy mogą do nas przyjść, co może nie przyjść i wtedy podejmować działania. Na szczęście banki jeszcze nie działają w sposób taki chaotyczny i jeszcze jest otwarta droga jakby tej kreacji pieniądza i wyciągają rękę do przedsiębiorców, ale co będzie za chwilę, też tego nie wiemy, bo rekomendacje cały czas są tworzone nowe.
Rynek jest bardzo zmienny, panuje duża niepewność, jest swego rodzaju oczekiwanie na przedstawienie jakichś planów co do dalszego działania. W tej chwili staramy się spojrzeć na klienta indywidualnie, na jego potrzeby, na jego sytuację, jak tutaj wspomniała wspólniczka, i określić plan na najbliższe tygodnie.
Przy konsumentach jest to dosyć proste, tak? No bo jeżeli ktoś był już w trudniejszej sytuacji jeszcze przed epidemią i teraz tylko ten stan się pogarsza, to moją rekomendacją jest jednak wzięcie pod uwagę złożenia wniosku o ogłoszenie upadłości. Co prawda sądy nie przyjmują interesantów, ale można cały czas te wnioski wysłać pocztą i tak tutaj polecam klientom, żeby jak już jesteśmy w tej złej sytuacji, złożyć wniosek o upadłość i czekać na to, co za chwilę będzie się działo, bo taką najtrudniejszą sytuacją dla konsumenta są natrętni windykatorzy, tak, którzy niejednokrotnie bardzo źle działają na psychę naszych klientów i oni nie dość, że mają złą sytuację finansową, to jeszcze pogarsza się ich sytuacja psychiczna. Tak więc tutaj jest taka z naszej strony rekomendacja, żeby jednak pójść tą ścieżką, tym bardziej, że mamy to światło w tunelu i możemy liczyć, tak, przy odpowiednich pewnych założeniach ustawowych, że klient dostanie tą upadłość i, znaczy do, dostać dostanie, tylko dos- może uzyskać um, umorzenie, tak, tych zobowiązań.
Drodzy Państwo, to o upadłości konsumenckiej dzisiaj będziemy trochę więcej mówić i na pewno do tego tematu jeszcze wrócimy podczas naszej dzisiejszej rozmowy, ale ja jestem osobiście bardzo ciekawy z Państwa punktu widzenia jako osób z dużym doświadczeniem na rynku, czy ta sytuacja, którą mamy obecnie, dość niepewna nadal, to była sytuacja, na którą ktokolwiek mógł być jeszcze jakiś czas temu przygotowany? Bo ja pamiętam takie rozmowy i tutaj wspominaliśmy już je w podcastach Północnej Izby Gospodarczej, że kiedy koronawirus funkcjonował tylko na kontynencie azjatyckim, to przedsiębiorcy u nas mówili, że nie, że to się zamknie tam na tym kontynencie, może będzie trochę łańcuch dostaw utrudniony, ale my sobie też z tym poradzimy. No jednak my od paru tygodni obserwujemy dość poważne zawirowania gospodarcze, które mają przełożenie nawet na funkcjonowanie regionalnych przedsiębiorców.
Dokładnie tak. No, mamy w tej chwili przerwanie łańcucha dostaw. Wiele firm cierpi na, na brak produktów, które do tej pory sprzedawało. Mamy bardzo wielu pracowników w firmach na zwolnieniach lekarskich. Po prostu nie ma komu nawet zapakować tych paczek z towarem, jeżeli on w ogóle jest na magazynie. Jeżeli go nie ma, to trzeba go jeszcze przywieźć i tym podobne. Robi się z tego jedno wielkie zatrzymanie. W wielu branżach, załóżmy w branży gastronomicznej, są w tej chwili już określane momenty, momenty przestoju, załóżmy w kwietniu, kiedy jakby łańcuch będzie już niemożliwy do utrzymania. Dlatego jakby na dzień dzisiejszy wszystkie firmy próbują jakby zabezpieczyć choćby dostawy towarów.
Czyli nie można było się przygotować do takiej sytuacji?
Zasadniczo nie można było, niemniej jednak każdy oczekiwał kryzysu gospodarczego, który powinien nastąpić, powinien nadejść, więc jakby każdy oczekiwał pewnego rodzaju spowolnienia tego, co ma normalnie miejsce w cyklu koniunkturalnym. Niemniej jednak pandemia, no nikt chyba o tym nie myślał wcześniej.
Mniej więcej od roku y, analizy, które czytaliśmy, sugerowały, że kryzys może się pojawić właśnie w tym roku, w dwa tysiące dwudziestym. Z tym, że analitycy mówili, że z zupełnie innych powodów ten kryzys może się pojawić, a tymczasem zostaliśmy zaskoczeni czymś no, nowym dla naszego pokolenia.
Trochę, trochę science fiction, musicie Państwo przyznać, że nikt się nie spodziewał, że pandemia na miesiąc może zamknąć firmę, a przecież fizycznie teraz niektóre firmy na miesiąc zawiesiły swoją działalność i nie wiadomo co dalej.
Tak.
Tak, to nie dotyczy tylko poszczególnych branż, jak turystyka, jak gastronomia między innymi, to dotyczy całej gospodarki, gdyż to jest łańcuch naczyń wspólnie połączonych.
Gastronomia. Obsługujemy też jakąś dużą grupę lekarzy, tak? I oczywiście, jeżeli to są lekarze pierwszego kontaktu, tak? Lekarze, którzy pracują w szpitalach, no to jest zapotrzebowanie na ich usługi nawet bardzo duże. Ale co z lekarzami, którzy świadczą usługi stomatologiczne, estetyka, tak? Mnóstwo jeszcze innych branż, które działają tylko w sektorze prywatnym, one się w tej chwili no, zamykają, tak? Działają albo jakoś zdalnie, tak jak wszyscy, albo w ogóle nie przyjmują pacjentów.
Co ciekawe, mamy też takie pytania, dzwonią firmy na zasadzie, które są oczywiście uzależnione od dostaw z Chin. Przykład zaprzyjaźnionych firm z branż odzieżowych, kolekcja się kończy, jakby mają jeszcze te lato już na magazynie, bo to się produkuje z, powiedzmy z pewnym odstępem. Wiedzą już, że towar nie przypłynie i wiedzą, że nie będzie tej kolekcji zimowej. Już dzisiaj pytają się, co zrobić, w jaki sposób zabezpieczyć firmę na to, że nie będą mieli czym handlować. To dla nich osobiście jest często koniec działalności, bo brak towaru oznacza zamknięcie firmy po prostu.
Brak przepływów i brak możliwości opłat y, związanych z funkcjonowaniem codziennych, nie ma pieniędzy dla pracowników i tak naprawdę nie ma też jednego, y, jednej odpowiedzi, co dalej. Ten, kto ma fizycznie odłożone pieniądze, gotówkę, będzie go stać na to, żeby jakoś się utrzymać, kupić najprostsze produkty. No na ten moment jeszcze nie brakuje nam jedzenia, ale nie wiemy, co będzie dalej. My też jako społeczeństwo już trochę zapomnieliśmy, że te pandemie dotykały ludzkość, tak? Największa e, ostatnia, no to ta grypa hiszpanka z początku dwudziestego wieku przecież, która też zmilionowała społeczeństwo. I tak trochę nam się wydaje, że jesteśmy w, tych, w tej pandemii tacy wyjątkowi, ale nie, dlatego że sto lat temu też to się wydarzyło, a w ogóle największa, no to zdaje się w czternastym wieku, to dosłownie dziesięć procent Europy jakby unicestwiła, tak, ludności.
Znaczy, dokładnie, w tym, w tym kryzysie, który mamy obecnie, najbardziej niepokojące jest to, że bardzo mocno spada optymizm w społeczeństwie. Bardzo wielu ludzi nie chce wydawać pieniędzy, nie chce kupować, chce trzymać te pieniądze przy sobie i to powoduje spadek tego globalnego popytu, spadek optymizmu, miejsca pracy.
A tak, a poza tym może też taka filozoficzna sprawa, ale też jako społeczeństwo zupełnie nie jesteśmy przygotowani właśnie na takie negatywne scenariusze, tak? Jeszcze do niedawna tematem no, tabu w naszym społeczeństwie były sprawy związane z naszą intymnością, tak? A w tej chwili uważam, że wielkim tabu naszego społeczeństwa jest śmierć. Dlatego my tak trudno, uważam, będziemy przechodzić z każdym dniem um, izolację, stan epidemiologiczny. Tak więc też może to jest czas, żeby o pewnych rzeczach po-, pomyśleć głębiej, tak? Pozastanawiać się trochę. Też pomyśleć, że no niestety ten koniec dla każdego z nas przyjdzie, tak? Tylko po prostu na ten moment, żebyśmy nie panikowali, tak?
To jest dokładnie swego rodzaju przewartościowanie i określenie tego, gdzie jesteśmy, po co istniejemy, dla kogo istniejemy. To, to jest ciekawy na pewno kryzys pod względem też psychologicznym.
Mhm.
Myślę, przez wiele lat jeszcze będzie on oceniany, już mam nadzieję po całej pandemii, pod względem tego, jak on, jak zmieniło się nasze myślenie o rzeczywistości, w której dzisiaj istniejemy.
I o nas samych, tak?
Czy mamy końcówkę trzeciego kwartału roku dwa tysiące dwudziestego i ten, ta końcówka zwiastuje, że rok dwa tysiące dwudziesty pod kątem gospodarczym może przejść rzeczywiście do historii. Drodzy Państwo, zamykając ten jeden konkretny wątek naszej dzisiejszej rozmowy, pani Katarzyna powiedziała na początku, że no, przedsiębiorcy zaczynają reagować nerwowo na pewne sytuacje, ale Państwo jeszcze uspokajacie. No właśnie, bo pewnie w głowach przedsiębiorców pojawiają się teraz takie myśli. Zatrzymywać działalność czy kontynuować działalność? Restrukturyzować czy nie restrukturyzować? Utrzymywać pracowników czy zacząć myśleć o redukcji w pewnych sektorach? No, gdzieś ta działalność operacyjna w firmach, nawet jeżeli firmy muszą się zatrzymać na jakiś czas, nadal strategicznie musi się odbywać. Co można przedsiębiorcom doradzić i czy da się na rynek spojrzeć horyzontalnie, czy Państwo jednak patrzylibyście na przykład branżowo?
Ja zalecałabym tutaj indywidualne spojrzenie na danego przedsiębiorcę, bo Też ma znaczenie to, czy dany przedsiębiorca ma zasoby finansowe, tak? Czy nie ma tych zasobów, jeśli ma, w jakiej wysokości, czy ma coś, jakieś aktywo, które na przykład mógłby szybko spieniężyć. No to wszystko ma znaczenie i ja tutaj bym zalecała naprawdę indywidualną ocenę, aczkolwiek są pewne modele matematyczne, tak? Jest chociażby ustawa prawa upadłościowego, która też sugeruje nam pewne działania, tak? Jeżeli przez jakąś określoną ilość dni nie jesteśmy w stanie spełniać swoich obowiązków podatkowych, obowiązków wobec płatności pracowniczych, no to to jest też dla nas już sugestia, co możemy dalej zrobić, tak? Czy może właśnie zawiesić. Też często słyszymy od klientów takie zdanie, no nie po to pracowałem na swoje nazwisko, na swoją firmę tyle lat, żebym teraz musiał ją zamknąć, ale czasem zamknięcie nie oznacza końca, tylko przeczekanie. Trzeba też, też sobie powiedzieć, że y, czasem koniec może być początkiem, tak? I to też jest taka sugestia do tego, żeby jednak popatrzeć na wszystko z innej perspektywy, może tej bardziej optymistycznej.
Tak, ja osobiście uważam, że jakby spojrzenie indywidualne jest kluczem w tej sytuacji, dlatego że nie można całej branży rozpatrywać indywidualnie, bo mamy i branża turystyczna, mamy załóżmy hotele nad morzem, mamy w górach, to są skupiska ludzi, to wszystko będzie się zmieniało w trakcie. Tu jest w tej chwili najbardziej istotne, żeby określić, w jakim punkcie jest dana osoba, też posprawdzać, tak jak rozmawialiśmy, dokumenty, żeby zobaczyć, czy są możliwe, czy jest możliwe odzyskanie należności od, od różnych, od kontrahentów, czy, czy firma będzie miała płynność finansową. Z drugiej strony musimy też zweryfikować sytuację w samych bankach. Firma bez kredytów kupieckich, firma bez kredytów bankowych nie funkcjonuje. Dlatego też często no w tej chwili mamy okres prolongat, gdzie banki nam jakby dają możliwość automatycznego przedłużenia tego o parę miesięcy, powiedzmy o sześć, ale po okresie pandemii będą już badane dokumenty finansowe. To będzie oznaczało, że analitycy będą podejmować decyzję o przedłużeniu tych kredytów. Co wtedy? Czy firma, która dzisiaj notuje wielkie straty albo też nie sprzedaje, po prostu musi też jakby utrzymać personel pracowników, których chce utrzymać, żeby, żeby, żeby móc z nimi dalej kooperować. Co będzie, jak ona nie będzie zarabiała, jak to, jak na to spojrzy bank? Takie pytania padają ze strony naszych klientów. Co zrobić, żeby dzisiaj przetrwać i co zrobić, jak uda nam się wrócić do zarabiania, czy uda nam się wrócić w sposób taki jakiś bezpieczny do tego normalnego funkcjonowania w tym cyklu gospodarczym.
Czyli, drodzy Państwo, wniosek jest taki, że na ten moment trudno jest o przesadny optymizm, ale za dużo defetyzmu też nas raczej w dobrą stronę gospodarczo nie zaprowadzi.
Całe szczęście, ja tutaj mogę mówić o moich przedsiębiorcach, oni są zawsze optymistycznie nastawieni, mimo tego, że no, obiektywne przesłanki są takie, że powinno się natychmiast tą, tą, tą restrukturyzację podjąć, tak, powinno się jakieś radykalne kroki wprowadzić, ale oni jednak zawsze wierzą w to. Zresztą to jest tak, że niektórzy z nich po tam dwudziestu, trzydziestu latach działalności um, mówią mi, przeżyłem już różne stany w, w historii Polski, przeżyjemy i to. I są też tacy na zasadzie jeszcze, oczywiście są, to jest takie budujące dla nas, że, że oni mają tą siłę, tą chęć do, do walki, do tego, żeby po prostu pójść do przodu i żeby mimo tego, że w tej chwili oni sobie zdają sprawę z tego, że jest źle, widzą po swoich po prostu pieniądzach na, na koncie, widzą po, po, po magazynie, który, który się zmniejsza, po tym, że te pieniądze nie rotują, ale jednak wychodzą z założenia, że jeżeli to się szybko skończy, to jeżeli będą mieli trochę szczęścia i wrócą do pracy z taką determinacją, z jaką pracowali do tej pory, to uda im się faktycznie to zamknąć.
Mhm. Bo musimy jakby sobie uzmysłowić, że przedsiębiorca to jest osoba, która daje pracę, tak, swoim pracownikom i on poniekąd z natury musi być optymistycznie <laughs> nastawiony, tak? Gorzej jest właśnie z pracownikami, którzy często jak już na przykład nie mają pracy albo byli gdzieś, nie daj Boże, już na okresie wypowiedzenia i mieli swoje długi, no to u nich tego optymizmu takiego nie ma. Oni nie mają tej perspektywy.
Dokładnie tak, to jakby są dwie strony monety. Właśnie pracownicy w firmach tutaj no, czują tą, tą dużą presję, duży strach, no, są w tej chwili na zwolnieniach lekarskich, na, zajmują się swoimi dziećmi, siedzą w domach, te wynagrodzenie wiem, że będzie mniejsze. Nie wiadomo, jak zakłady pracy, jak wrócą do, jakby do swojej, do swojej normalnej działalności, jak to będzie, jak, jak to będzie wyglądało, czy będą mieć gdzie wracać. Miałem taki telefon od mojego dobrego klienta, który, który prowadzi zakład naprawczy. No w tej chwili mają praktycznie zerowe zamówienia, tak? Wszyscy jakby odkładają ich usługi jakby na bok, czyli jakby to jest, nie jest jakby wcześniej dobro pierwszej potrzeby, na zasadzie napraw, naprawmy samochód, zróbmy coś, coś innego, to wszystko jest odłożone na dalszy plan, a, a pracowników to mają sporo. No, on się zastanawia, co z nim będzie, dlatego no dzisiaj, dzisiaj trzeba pomóc i jednym i drugim po prostu, i tym, którzy dają pracę, i tym, którzy, którzy pracują i którzy nie tylko, którzy też jakby są bardziej większą niepewnością co do losu bytu swojej rodziny przede wszystkim.
Tak, bo przedsiębiorca Uważam, że zawsze sobie poradzi, tak, bo zdecydował się już kilka lat wcześniej na to, żeby prowadzić swoje własne, własną firmę i on zna mm, zagrożenia, tak, on wie, że jak nie w tej branży, to może za chwilę w innej sobie poradzi. Pracownik jest trochę w trudniejszej sytuacji, tak, dlatego trzeba dbać i o jednych, i o drugich. <laughs> Ale jak, to dopiero za chwilę się wszystko pokaże.
Drodzy Państwo, prawda jest taka, zdradzając delikatnie kulisy naszej dzisiejszej rozmowy, że my się umawialiśmy na tą rozmowę nie w kontekście koronawirusa, więc okazało się w tak zwanym międzyczasie, że no tych tematów dotyczących doradztwa gospodarczego i generalnie gospodarki jest całkiem sporo, ale temat, o którym mieliśmy głównie dzisiaj rozmawiać, to też jest temat, który paradoksalnie w najbliższych miesiącach może przeżywać swój renesans.
Pokaże.
Mowa oczywiście o upadłościach konsumenckich. Rozmaite zmiany przepisów na przestrzeni ostatnich lat teoretycznie miały doprowadzić do tego, że upadłość konsumencka będzie procesem bardziej powszechnym i łatwiej dostępnym dla osób, które tej upadłości konsumenckiej faktycznie potrzebują. Z Państwa punktu widzenia więc, czy te okoliczności gospodarcze, które właśnie następują, mogą spowodować, że ta liczba upadłości konsumenckich wzrośnie, bo według ostatnich statystyk to jest mniej więcej sześć tysięcy rocznie, jeżeli się nie mylę.
Tak, sześć i pół to się tak mniej więcej utrzymuje. Założenie jest takie, żeby tych upadłości było w okolicach stu trzydziestu tysięcy rocznie, czyli mniej więcej tyle, ile jest w tej chwili w Kanadzie, która jest porównywalna co do y, liczby ludności, tak? I te przepisy liberalizujące pewne, y, pewne działania mają ułatwić konsumentom nieprowadzącym działalności ogłoszenie tej upadłości, czyli krótko mówiąc, ktoś, kto ma długi i nie jest w stanie ich spłacać, ale nie jest w stanie ich spłacać nie dlatego, że nie chce i stwierdzi sobie, że nie wiem, przechytrzy wierzycieli, tylko nie, nie jest w stanie spłacać, bo choroba, bo wypadek losowy, bo utrata pracy, ma szansę na oddłużenie. Tak? To w takim największym skrócie, bo ustawodawca też przewidział taką formę trochę edukacyjną dla dłużnika i prawdopodobieństwo, że będzie musiał on na przykład regulować dla wierzycieli zobowiązanie między trzy lata a siedem lat, czyli może przez siedem lat sąd nakazać mu spłacać w jakichś ratach te, te długi. To jest jedno, ale to wszystko będzie dopasowane do jego wynagrodzenia, jego możliwości, ale cel jest taki, żeby mógł zacząć drugie życie, żeby te dramaty aktualne się zakończyły jego.
Kto do Państwa najczęściej dociera, jeżeli chodzi właśnie o upadłość konsumencką? Czy możemy sobie pozwolić na taki oczywiście w cudzysłowie trochę rys psychologiczny takich osób? I czy to są osoby, które właśnie, tak jak Pani wspomniała, no trochę kombinują. Ja wiem, że to nie za ładnie brzmi, aczkolwiek no być może widzą jakąś furtkę dla siebie właśnie w tych przepisach. Czy może są to osoby, które rzeczywiście gdzieś życiowo zostały postawione pod ścianą i muszą szukać dla siebie możliwie dobrego rozwiązania, żeby wyjść z tej spirali zadłużenia i trudnej sytuacji?
Tutaj nasza praktyka osobista jakby jako kancelarii pokazuje, że to są, chyba nam się nie zdarzyło mieć takiego kogoś, kto by kombinował, tak? To są zazwyczaj osoby, które naprawdę znalazły się w jakiejś dramatycznej sytuacji z różnych powodów życiowych i ja mam takie wrażenie, że więcej kobiet się zgłasza do nas i więcej kobiet prosi o, o pomoc, ale to też chyba tak trochę wynika z tego, że często właśnie po rozwodach kobiety zostają same z dziećmi, często z mniejszymi zarobkami, jeszcze do tego nie mogą wyegzekwować alimentów i nasuwają się takie myśli, a może wezmę jakiś szybki kredyt, może jakąś chwilówkę. To są małe kwoty na początku, bo taka kobieta bierze najpierw dwa tysiące, potem trzy, potem tysiąc złotych i to cały czas jest mało, tak? Bo to jest cały czas w okolicach dziesięciu tysięcy. Tylko że jeżeli to jest jakaś chwilówka bardzo droga, oprocentowanie jest no, wysokie, no to po nagle dwóch latach się okazuje, że ona ma długu dużo więcej i nie jest w stanie już tego regulować. A najtrudniejsze dla naszych klientów przynajmniej są kontakty firm windykujących, tak, telefony nieustające, jak już są nakazy zapłaty, to komornicy, chociaż komornicy działają tutaj jeszcze zgodnie z prawem i jakby nie przekraczają pewnych norm społecznych, a już firmy windykujące tak i, i to ich jakby najbardziej boli i, i dobija, tak więc tak.
Tak, bardzo, tak patrząc z perspektywy naszych klientów, bardzo łatwo wpaść w tą spiralę zadłużenia. Często jest tak, że nasi klienci to, to są osoby, którym nie udało się zgromadzić żadnych oszczędności. Czasem dochodzi do jakiejś sytuacji losowej, właśnie strata pracy, często podjęcie jakichś e, trudnych, czasem jakichś przypadkowych decyzji.
Choroba bardzo często.
Dokładnie, często chcą wspomóc osoby trzecie, często mają rodziców, często muszą w jakiś sposób szybko wygenerować jakieś środki. Okazuje się, że po prostu ich na to nie stać. Udaje im się w jakiś sposób to finansowanie często na wyższym procencie uzyskać.
I zaczyna się problem ze spłacaniem. Tak jak tutaj wspólniczka wspomniała, zaczyna się jakby branie kredytu po to, żeby spłacać kredyt. Czasem jest tak, że te osoby w tej całej swojej bezsilności, bo to w pewnym momencie staje się już pewnego rodzaju uzależnienie od tego typu finansowania, próbują imać różnych prac, próbują otrzymać jakąś pomoc od rodziny, często od przyjaciół. Tam okazuje się, że są niezrozumiani, jakby nikt ich nie rozumie, nikt nie, jakby im nie pomaga, oni wpadają jeszcze w coraz większą taką, um, użyjmy, ich stan psychiczny się po prostu tak też pogarsza.
No spirale. Mhm.
Te osoby um, przestają widzieć zupełnie sytuację, w której się znajdują, przestają myśleć, że może warto by było przestać, może warto by było jakoś inaczej, jakby stają się trochę uzależnione od sytuacji, w której się znajdują. I,
Tak, ale też jeszcze y, często konsumenci, y, w przeciwieństwie do przedsiębiorców, którzy potrafią doskonale liczyć, tak, swoje jakby przychody, rozchody, wiedzą, na co ich stać. Konsument często nie ma takiego rozeznania finansowego, tak? Nie jest wyedukowany w prostych czasem takich domowych finansach, tak? I często z nieświadomości biorą kredyty przewyższające ich możliwości, tak? No bo wychodzą też z założenia, skoro bank mi daje, no to bank w jakiś sposób wyliczył to, że mnie stać jest na to. I potem, no niestety, nie stać ich, nie są w stanie płacić.
Drodzy Państwo, nasz wywiad dzisiejszy będą w dużej mierze słuchać przedsiębiorcy zrzeszeni w Północnej Izbie Gospodarczej. I pewnie temat upadłości konsumenckiej z ich punktu widzenia jest interpretowany trochę inaczej niż z punktu widzenia konsumentów indywidualnych. No bo przedsiębiorca, który na przykład ma dłużnika, no dąży do tego, żeby odzyskać jak największą część swoich pieniędzy i swojej wierzytelności. Czy przedsiębiorcy powinni na prawo dotyczące upadłości konsumenckiej patrzeć wrogo, czy patrzeć z nadzieją?
Moim zdaniem przedsiębiorców to nie dotyczy, dlatego że przedsiębiorcy w sumie nie pożyczają pieniędzy konsumentom. Tak? No bo to jest y, taka zależność. Jeżeli przedsiębiorca by pożyczył pieniądze jakiejś pani Kowalskiej, tak? I pani Kowalska by ogłosiła upadłość, no to jakby wtedy
Ale, ale jak na przykład przedsiębiorca wyprodukował jakąś usługę albo jaką, jakiś przedmiot, no to i nie ma za to zapłacone, to też może skierować właśnie do, do windykatora jakiejś rzeczy.
tak. To, to, to faktycznie jest, jest zagrożenie, ale uważam, że jednak konsumenci zadłużają się głównie w bankach, tak więc mam taką nadzieję, że nie będzie to dotyczyło przedsiębiorców, a Mało tego, przedsiębiorcom to może trochę czasem pomóc, dlatego że nowelizacja przewiduje, że również osoby, które całkiem niedawno zakończyły swoją działalność gospodarczą, będą mogły również ubiegać się o upadłość, a tym samym o oddłużenie. Tak więc dla nich to jest tylko jakaś furtka. Ale miejmy nadzieję, że naszych przedsiębiorców zachodniopomorskiego to nie będzie dotyczyć i gdzieś tam wspólnie będziemy mogli sobie tutaj pomagać i, i radzić im dobrze.
Czyli drodzy Państwo, na koniec, z jakimi sprawami przedsiębiorcy mogą się tutaj do Państwa, do nowej siedziby zgłaszać?
Tu przede wszystkim po finansowanie, bo chcielibyśmy się skupiać na przedsiębiorcach takich, którzy cały czas w tej trudnej sytuacji widzą światło w tunelu, są optymistami i chcielibyśmy ich wspierać, tak? Ale jeżeli już będzie sytuacja, że z jakichś różnych właśnie okoliczności nie, no to zapraszamy ich na analizę całej właśnie firmy, na to, żebyśmy mogli pomyśleć o tym, żeby zrobić plan restrukturyzacyjny, ewentualnie już jako ostateczność wniosek o upadłość.
Tak, czasem wystarczy poprzestawiać pewne rzeczy w przedsiębiorstwie, pozmieniać umowy, czy często kredytowe, które przedsiębiorca jakby posiada, często wydłużyć okres spłaty, zmniejszyć ratę. To daje wyraźną ulgę i możliwość funkcjonowania. Jest to swego rodzaju ucieczka do przodu, czyli dzisiaj myślimy o tym, co będzie jutro. Nie boimy się spojrzeć na swoją sytuację bieżącą, zaplanować, gdzie chcemy być w przyszłości i dobrać narzędzia. Jesteśmy od tego, żeby pomóc po prostu dobrać i narzędzia i finansowe, i jeżeli no, nie ma przesłanek, że nam to da duży efekt, czasem warto właśnie pomyśleć o tej restrukturyzacji, żeby zabezpieczyć jego też bieżące finanse.
Czy też często rozwiązaniem, żeby się oddłużyć, czasem trzeba się zadłużyć. To jest właśnie, jak wspólnik powiedział, ucieczka do przodu, a w szczególności w tych trudnych czasach, czyli trzeba mocno analizować, zastanawiać się i każda sytuacja na pewno jest inna. Tak więc zapraszamy, jeżeli są potrzeby finansowe, potrzeba analizy, plany restrukturyzacyjne, no w najgorszym wypadku, ale to czasem jest najlepszy wypadek, wnioski o upadłość też z chęcią do wszystkiego tego się przychylimy. Tak więc zapraszamy naszych przedsiębiorców.
Zapraszamy serdecznie.
Czyli podsumowanie naszej rozmowy jest takie, że rzeczywiście rok dwa tysiące dwudziesty niektórym przyniesie całkiem sporo pracy i całkiem sporo różnych sytuacji do przeanalizowania. Drodzy Państwo, bardzo dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.